Dzisiejsze dyktando jest poświęcone pieskowi, ale pomysłodawcą był dr Rafał Sidorowicz, mój współpracownik, bo zawsze piszemy tak dyktanda, że jedno z nas wymyśla fabułę, a drugie z nas utrudnia albo ułatwia.
Ilu było chętnych?
Pierwotnie chętnych było ponad 140 osób. Zgłaszali się uczestnicy od 16 lat nawet do 60, więc rozstrzał wiekowy jest spory.
Jaka jest trudność tego dyktanda? Myśli pani, że będzie dużo błędów, czy raczej studenci sobie poradzą?
Myślę, że będzie bardzo dużo błędów, dlatego że jak to w dyktandzie musi być dużo trudnych wyrazów.
Myśli pan, że zostałby pan uniwersyteckim mistrzem ortografii?
Obawiam się, że nie, a prawdę mówiąc nawet jestem pewien, że nie. Ze trzech słów chyba nie znałem. Co do dwóch miałbym wątpliwości, jak je napisać. Myślę, że zrobiłbym co najmniej trzy błędy.
Przed chwilą napisałeś dyktando. Jak ci poszło?
Wydaje mi się, że poszło mi okej.
Jak wyniki, no trudno przewidzieć.
Myślę, że w miarę dobrze, ale trochę błędów pewnie popełniłem.
Jest to też okazja, żeby się nauczyć czegoś nowego, no i oczywiście sprawdzić swoje umiejętności.
Co dla pani było najtrudniejsze?
Nie mogłam dosłyszeć tej Angelichy, Angeliki i nie wiedziałam, co to jest.
Myślę, że najtrudniejszy był sam tytuł dyktanda, ze względu, że było tam francuskie określenie, którego wcześniej nie znałem.
Te wyrazy pochodzące z języków obcych, gdyż nie znam francuskiego, więc trochę to mogło stanowić problem.
Na pewno trudne były te z francuskiego zwroty wszystkie. Później już było trochę lepiej, no i historyjka bardzo jest przyjemna.
Myślisz, że będziesz w przyszłym roku też próbował swoich sił w dyktandzie?
No, jeżeli nie wygram, to tak.
Miłość do języka polskiego to jest coś, co warto popierać. Ta miłość dzięki takim osobom jak profesor Ewa Kołodziejek jest coraz bardziej powszechna. Ludzie różnych zawodów, różnych zainteresowań, z różną przeszłością, oni wszyscy siadają i piszą dyktando. Język polski jest czymś, co nas łączy i to jest wspaniałe.